Dzień dobry. Witam w piątym, ostatnim odcinku Akademii Faberlic dla nowych konsultantów. Nazywam się Wioletta Przybylska, trener firmy Faberlic. Mam dla Was naprawdę dzisiaj ciekawy temat. Ale zanim przejdę do meritum, przeanalizujmy taką sytuację. Załóżmy, że proponujecie komuś dołączenie do Waszego zespołu i wspólny biznes. Każdy robi zakupy na sto i więcej punktów. Obrót rośnie, struktura tak samo, nie mówiąc już o dochodzie. Kto by odrzucił taki biznes? No pewnie, że nikt. A czemu jednak tak się nie dzieje? Jak myślicie? No właśnie, dlatego, że ludzie mają obiekcje. Bywa, że obiekcje są jedyną przeszkodą, która blokuje ludzki rozwój. I dzisiaj będziemy nad tym tematem się pochylać. Mistrzostwo w zbijaniu obiekcji to wyjątkowo ważny temat. Każdy, kto nauczy się pracy z obiekcjami, obowiązkowo zaczyna rozwijać się biznesowo. Znacznie powiększa dochód ze współpracy z firmą. Dziś nauczycie się, jak prawidłowo radzić sobie z obiekcjami. Dowiecie się, jak efektywnie zbijać te obiekcje. Jak myślicie, skąd u ludzi biorą się obiekcje? Co jest powodem ich wątpliwości? Bardzo Was proszę, napiszcie na czacie. Tak naprawdę przyczyny są różne. W tym przypadku jest ich, jakby się można dobrze zastanowić, to trzy takie główne. Lenistwo, strach i stereotypy. Bardziej to rozwijając, brak chęci do zmian znanego obrazu rzeczywistości, czyli akceptuję coś, co jest słabe, ale znam tę smutną rzeczywistość już od podszewki. Nic mnie w niej już nie zaskakuje. Po prostu zaakceptowałam ten stan rzeczy i mam niechęć do tego, co jest nowe, niewiadome. Często też jest obawa przed, przed kompromitacją. Druga bardzo ważna rzecz, niepoprawna ocena szans i myślimy, że nie podołamy, że nie posiadamy odpowiednich umiejętności, czy też sił, czy po prostu chęci. I trzecie, mylne postrzeganie tego biznesu. Traktujemy wizję bardzo stereotypowo. Jeśli chodzi o ten trzeci aspekt, czyli fałszywe, mylne postrzeganie biznesu, to mam na poparcie tych słów krótką przypowieść. Pozwólcie, że Wam ją w tej chwili przytoczę. Przypowieść ta nazywa się Kury i jaskółki.
Co roku do kurnika, gdzie mieszkały ptaki hodowlane, przylatywały jaskółki. Przez całe okrągłe lato szczebiotały o tym, że podróżują na zimę do ciepłych krajów, bo tam czeka na nie piękne, bezkresne, błękitne morze, pieszczotliwe działające promienie słońca, dużo zieleni i jedzenia. Jedna kura się nasłuchała i zdecydowała. Dobra, to ja też zabieram się do tych ciepłych krajów. A co mi tam? Ahoj, przygodo! Razem z jaskółkami zatrzepotała skrzydełkami i przeleciała przez ogrodzenie. Za ogrodzeniem wpakowała się w zarośla i pół dnia szukała powrotu do kurnika. Pod wieczór, umęczona, zakurzona, wróciła do domu. No, wybrałam się na południe, powiedziała pozostałym ptakom. Morza tam nie ma, tylko kurz, brud i smród. Nie wierzcie tym podłym jaskółkom. Kolejnego lata przyleciały jaskółki powtórnie i zaszczebiotały. Jak milutko było na południu, morze, słońce, kwiaty, przeszczęśliwe i radosne. Cały kurnik im na to. Nie wierzymy wam. Nasza kurka poleciała i już wiemy, że nic dobrego tam nikogo nie czeka. Jaskółki popatrzyły na kurnik, to na siebie i poleciały z powrotem do ciepłych krajów. Ta historia chyba nie wymaga komentarza. Unaocznia ona nam, w jaki sposób rodzą się stereotypy. Przez tych, którzy próbowali i im się nie udało, i przez tych, którzy nawet nie próbowali, ale słuchają i przekazują dalej cudze, niesprawdzone opinie. Polecam teraz Waszej uwadze pewne zasady, których zrozumienie pozwoli Wam przywdziać coś w rodzaju kamizelki obiekcjoodpornej, nazwijmy to. Postaraj się od tego momentu traktować obiekcje jak prezent. Skoro człowiek ma obiekcje, znaczy, że nie jest mu obojętne, że ma jeszcze pytania, a każde pytanie daje podstawę do dyskusji. Chyba zgodzicie się ze mną. Nawet jeśli leżycie na sofie i zechce Wam się wypić herbatę, możliwe, że napotkacie przeszkody, bo trzeba wstać z sofy, obejść stolik, w kuchni okaże się, że skończyła się filtrowana woda. Mogą się też rozsypać liście herbaty. Więc myślimy sobie i już mamy jakieś wątpliwości. I te wątpliwości są absolutnie naturalne. Są sprzeciwem wobec ruchu i zapłatą za rezultat. Takie filozoficzne podejście pomoże dużo szybciej osiągnąć oczekiwane rezultaty w biznesie w firmie Faberlic. Wielu nowicjuszy niepokoi fakt, że wkrótce wszyscy staną się przedstawicielami firmy, rynek się nasyci i biznes dobiegnie końca. Coś takiego nie zajdzie nigdy. A wiecie czemu? <laughs> Dlatego, że istnieje coś takiego właśnie jak obiekcje. Ludzie mają wątpliwości i będą je mieli zawsze. Zwyczajowo nie są gotowi od razu wszystkiego wysłuchać. Nie zawsze też są gotowi zacząć od nowego. Wątpiący też odchodzą od biznesu. Zostają ci najbardziej lojalni, tym, którym najbardziej zależy.
Wniosek. Dobrze, że istnieją obiekcje. Dzięki pracy z obiekcjami stajecie się bardziej pewni siebie, przekonujący, rośnie wasz autorytet i sztuka wypowiadania się, konwersacji, ba, nawet negocjacji. Obiekcje to nie jest przeszkoda i na pewno nie będzie to przeszkoda w uzyskaniu waszych celów. Szczerze Wam powiem, to tak jak mówi e, statystyka, średnio jedna na pięć osób, której proponowano ten biznes, staje się partnerem biznesowym. Oczywiście dla każdego jest inna, indywidualna statystyka, ale na początku partnerem biznesowym może stać się jeden na dwanaście bądź jeden na dziesięć osób, a potem nagle cała drużyna piłkarska albo autobus tych piłkarzy. Wszystko zależy od tego, jak Wy będziecie niezniszczalni w tym postanowieniu i zdeterminowani. Nie zrozumcie mnie też źle, to nie oznacza, że po trupach do celu, ale systematycznie, konsekwentnie, nie przejmując się niepowodzeniami. Pamiętajcie też, że każdy ma prawo powiedzieć nie. Wiem, to na początku jest bardzo odstręczające i troszkę zabiera chęć do działania, ale musicie się na to słowo uodpornić. Nie zmuszajcie też nikogo na siłę, nie naciskajcie, bo im bardziej człowiek jest naciskany, tym bardziej chowa się w skorupę albo bierze nogi za pas i ucieka. Rozmówca twierdzi, że nie ma czasu. Ale na co ma mieć czas? Na możliwości, które będzie mógł spełniać po to, żeby żyć lepiej? Przypomnijcie sobie prawdziwe przyczyny obiekcji. Człowiek tak naprawdę po prostu się boi zacząć coś nowego i stąd obiekcje, stąd wątpliwości. Wypowiada słowa, bo za nimi się po prostu chowa. Są to najzwyczajniej w świecie wymówki. Jak wypracować prawidłowy stosunek do obiekcji? Wszystkie obiekcje po prostu przyjmuj ze spokojem. Nie utożsamiaj się z obiekcją, bo to nie jest atak na Twój status i poczucie wartości. Doprecyzuj i upewnij się, że widzicie ten sam niebieski prostokąt, a na przykład nie rozmawiacie o czerwonym kole. Więc dociekaj, dopytuj, zadawaj pytania. Najczęściej, żeby to były pytania otwarte. Pokaż, że jesteś po stronie klienta i nie chcesz z nim walczyć. Bądź empatyczny, okaż swoje zrozumienie. I argumentuj. Traktuj obiekcje jako możliwość uzyskania stosownej wiedzy, bo są one informacją zwrotną. I finalizuj. Daj pozorny wybór, taką alternatywę pomiędzy jednym towarem a drugim, czy jedną ofertą a drugą. I pamiętaj najważniejsze, że nie sprzedasz produktu każdemu. Nie sprzedasz też każdemu możliwości. To sobie zapamiętaj raz na zawsze. Przedstawię Wam teraz zasady budowania prawidłowych relacji z klientem. Po pierwsze, uśmiech. Uśmiech otwiera wszystkie drzwi i staje się Twoim takim białym orężem. Pozytywne nastawienie, miła atmosfera, choćby kilka ciepłych zwrotów wypowiedzianych w kierunku rozmówcy.
Zapewnienie potrzeby bezpieczeństwa swoim zachowaniem, swoją postawą i miejscem spotkania. Zapewnienie wygody i dobrych emocji. Dobrze, żeby panowała cisza, spokój. Ważne jest unikanie niewygodnych krzeseł, ciemnych pomieszczeń, no i oczywiście ładny wystrój. Zadbanie o przyjemny zapach otoczenia. To wszystko ma znaczenie i często działa na podświadomość rozmówcy. Przejrzeliśmy zasady pomagające wypracować prawidłowy stosunek do obiekcji. Teraz przejdziemy do praktyki. Przed Wami technika zbijania obiekcji. Przejdziemy ją krok po kroku. Każdy z tych stopni jest niezwykle ważny w drodze do osiągnięcia mistrzostwa w tej dziedzinie. Wróćmy do realnej rozmowy. Przeprowadziliście czy przeprowadziłyście prezentację możliwości biznesowych. Yy, oczywiście dla Waszego znajomego. I on się zainteresował, ale pojawiły się u niego standardowe obiekcje i wątpliwości, których przyczyny już znacie. Pokazaliście mu możliwości i pytacie, co o tym myślisz, co o tym sądzisz? Rozmówca zastanawia się chwilę i podaje jakąś obiekcję. Co należy zrobić? Więc podaję krok pierwszy. Musicie określić typ obiekcji. Na początku należy określić, jakiego rodzaju jest ta obiekcja. A istnieją dwa typy. Prawdziwe i fałszywe obiekcje. Popatrzcie, osoba odpowiada zgodnie z prawdą i zazwyczaj obiekcje dotyczą produktu. Obiekcje prawdziwe, rolą sprzedawcy jest zebrać więcej informacji, skonkretyzować, co klient rozumie pod danymi pojęciami, odkryć sposób myślenia klienta, pokazać inne perspektywy, które pozwolą zmienić decyzję klienta. Duże znaczenie mają tutaj pytania otwarte, czyli kto, co, jak, jaki, gdzie, kiedy, z kim, co robi, ile, po co, z jakiego powodu, dlaczego. Przykład obiekcji merytorycznej. Mamy klient i mamy sprzedawcę. Konkurencja jest lepsza. A z jakiego powodu tak uważasz? Bo tak uważam, bo każdy tak mówi. A co konkretnie konkurencja ma lepszego? Docieka sprzedawca. Czym konkretnie jest lepsza? No na przykład szampony i kremy. A testowałaś nasze produkty? No nie. To proponuję sprawdzić. I omawiasz produkt, mówiąc o korzyściach i zostawiasz próbki. Prześledźmy teraz przykład obiekcji emocjonalnej. Czyli również mamy klienta i mamy sprzedawcę. No i klient mówi, nie ufam tej firmie. A jakie miałaś doświadczenie z naszą firmą? Kto i jak naruszył zaufanie do naszej firmy? E, moja koleżanka powiedziała, że to jest rosyjska firma. Taka firma mnie nie przekonuje.
No to co powiesz na propozycję, abym zostawiła Ci parę próbek i sama przekonasz się o jakości produktów tej firmy? W katalogu firmy, który zaraz Ci pokażę, znajdują się produkty wyprodukowane nie tylko w Rosji. Wiedziałaś o tym, że sprzedajemy pod naszą marką produkty wyprodukowane właśnie w Niemczech, we Włoszech czy z Francji? Pierwszy raz słyszę. To przykład właśnie takiej kury, która coś tam gdzieś usłyszała, jedno podsłyszała, drugie podsłyszała i swoją jakąś tezę wygłasza. Dlatego warto to obalać. I przykład obiekcji fałszywej. Potencjalny konsultant i sprzedawca. Nie mam teraz czasu o tym rozmawiać. A kiedy konkretnie będziesz miała czas? No nie wiem, może, hmm, może w przyszłym tygodniu. Wiesz co? Mam wrażenie, że nie jesteś do końca zainteresowana tym, co chciałam Ci przedstawić. Tutaj jakby klaryfikujesz. A dlaczego tak myślisz? Rozmówca wyraźnie jest zbity z pantałyku. Po prostu mam wrażenie, że nie chcesz mi powiedzieć tak wprost, co myślisz o tej ofercie. Spokojnie, możesz mi powiedzieć bez obaw. Masz rację, wydaje mi się, że mnie odkryłaś. Hm. Ja po prostu się do tego nie nadaję. Czyli zobaczcie, wyszła tak naprawdę prawdziwa przyczyna. Klient próbował ominąć prawdziwy powód i znalazł wymówkę. Bał się, że sobie nie poradzi i wymyślił na poczekaniu taki wykręt, że nie ma czasu. Nie ma czasu to tak naprawdę najczęstsza wymówka. Człowiek zawsze znajdzie czas, ale gdy szuka obiekcji fałszywej, to ta przychodzi do głowy jako pierwsza. I na pewno to zdążyliście zauważyć. Często zdarza się, że klient nie chce wyjawić nam prawdy, głównie dlatego, że trochę się boi skompromitować, bądź po prostu nie chce przed nami się odkryć, bo nie zna nas, bądź po prostu nie zamierza się tłumaczyć przed pierwszym napotkanym człowiekiem. Dlatego bardzo ważne jest, aby wzbudzić zaufanie poprzez zbudowanie dobrej relacji z rozmówcą, bo to często jest kluczem do otwarcia rozmówcy i wzbudzenia tak ważnego zaufania, szczególnie do nas. W obiekcji kryje się pytanie. Wy oczywiście chcecie od razu odpowiedzieć, ale nie ma pośpiechu. Rozmówca czeka, aż zaczniecie go przekonywać. Możliwe, że jest nastawiony na spór. A tutaj proszę, zaskoczenie w pełni. Dlatego w naszej technice polecamy na początku zgadzanie się z rozmówcą, częściowo bądź warunkowo. Warto, mu, da, warto dać mu do zrozumienia, że jesteście po prostu po jego stronie. Potem trzeba skonkretyzować, jakie ma wątpliwości, upewnić się, że dobrze go rozumiecie. Dopiero wtedy można dać dobrze uargumentowaną, przekonującą odpowiedź. Obowiązkowo trzeba otrzymać od rozmówcy potwierdzenie, że zgadza się z tym, co wy mówicie. A zatem przechodzimy do slajdu Technika zgody i współuczestnictwa. Oto kilka przykładowych fraz wyrażania zgody, które możecie wykorzystać w rozmowie. Tak, rozumiem. Yy, rozumiem naprawdę, jak to jest dla Ciebie ważne. Przyjrzyjmy się temu bliżej.
Rozumiem, co chcesz powiedzieć. No, to rozsądny punkt widzenia. Całkowicie się z Tobą zgadzam. Ważne, by wybrać optymalny wariant. Oczywiście, masz rację, trzeba mieć pewność co do jakości, nim zrobi się zakup. Doskonale zdaję sobie sprawę, że jest firma, z którą stale współpracujesz i teraz nie za bardzo wiem, czy chcesz wejść w nową. Przejdźmy teraz do współuczestnictwa. Po wysłuchaniu obiekcji partnera należy jakby podłączyć się do jego słów. Robimy tak w celu pokazania, że nie jesteśmy jego przeciwnikiem, ale sojusznikiem. Należy więc się z nim zgodzić. Nie z faktem, ale z tym, że ma prawo on do swojej opinii. W tym celu podaję frazy, które ułatwią Wam zadanie. Na przykład: dobre pytanie, też bym tak pomyślała na Twoim miejscu. Zachowujcie się naturalnie, roztaczając wokół siebie atmosferę zaufania. Cała rozmowa ma Was zbliżyć do zadania konkretyzujących pytań. I teraz przyszedł właśnie na te konkretyzujące pytania. Czy dobrze zrozumiałam, że masz na myśli, że i podajesz tutaj prawdziwy powód? Zgadza się? Czy mógłbyś, mógłbyś wyjaśnić, co rozumiesz przez? Chciałeś skonkretyzować, że? Tak? Chcesz zapytać? Zgadza się? Na Twoje pytania powinniście otrzymać odpowiedź tak. Teraz przechodzimy do pytania, które rozmówca chciał zadać. Zadaniem na tym etapie jest przemieszczenie jakby obiekcji z pozycji ukrytej, bo często on nie mówi od razu wszystkiego, do pozycji jawnej i otrzymanie jakby potwierdzenia, że właśnie to go interesuje. Oczywiście następnie trzeba odpowiedzieć na wypowiedziane przez nas ukryte pytanie. Ważne, po jego wypowiedzeniu konieczne jest otrzymanie od rozmówcy potwierdzenia. Trzeba usłyszeć słowo tak. To tak będzie oznaczało, że jest gotów, by usłyszeć Waszą odpowiedź. Na przykład, moja sąsiadka się tym zajmowała i jej nie wyszło. Zastanawia się, dlaczego jej nie wyszło i jakie są Twoje szanse na sukces? Zapytasz? Przyszedł czas, byśmy poćwiczyli razem odpowiedzi na obiekcje. W odpowiedziach polecamy oprzeć się na tak zwanych kotwicach argumentacji i unikać jakichś ogólnych, rozmytych fraz. Po wytoczeniu swojej argumentacji przeciw obiekcjom przechodzicie do etapu podsumowania. Na zakończenie stosujecie pytania, aby nawiązać dialog i zrozumieć, czy udało Wam się obalić daną obiekcję. Na przykład, czy odpowiedziałam na Twoje pytania? Czy wszystko wyjaśniliśmy? To jest bardzo ważne pytanie, bo wtedy dowiadujesz się, czy wszystko jest jasne. Pewno zauważyliście, że najlepiej zapamiętujemy ostatnie pierwsze frazy. Efekt ten nosi jakby nazwę efektu kanapki. Wykorzystujcie ją w celu podkreślenia osiągniętych rezultatów i otworzenia drogi do współpracy. Na przykład mamy rozmówcę.
Nie umiem sprzedawać. Konsultant na to. Rozumiem, że nie masz doświadczenia sprzedażowego. Dokładnie tak jak ja kiedyś. Też go nie miałem. Oczywiście umiejętność sprzedaży jest ważna, ale nie jest najcenniejsza. Liczy się zupełnie coś innego. Umiejętność budowania relacji i pozytywne nastawienie, czyli to, co Ty dokładnie masz. Reszta przyjdzie z czasem. Rozmówca. Tak, rzeczywiście, niczego nie sprzedawałem. Faberlic tylko jeden na dziesięć posiada wykształcenie handlowe. Przecież chyba opowiadasz znajomym o ciekawym na przykład filmie, tak? Możesz polecić znajomej fajny produkt, podobnie jak robisz to na przykład polecając fajny film. To jest dokładnie to samo. A jeśli będziesz chciała popracować bardziej profesjonalnie, to mamy świetne kursy, również mówiące o tym, jak sprzedawać. Czy udało mi się rozwiać Twoje wątpliwości? Czy masz jeszcze jakieś pytania? W książce o Kubusiu Puchatku pojawia się ciekawa taka fraza, takie wyrażenie. A co pomyślał królik, nikt się nie dowiedział, bo był bardzo dobrze wychowany. Jest to wspaniała przestroga dla pracy z obiekcjami. Zachowawczość i milczenie klientów to najgorsze oznaki. Należy się cieszyć, kiedy klient ma właśnie co powiedzieć, nawet jeśli to jest obiekcja. dziewięćdziesiąt procent transakcji właśnie nie polega na krasomówstwie, tylko na umiejętności słuchania. Dlatego jeżeli nie dojdzie do obiekcji, to naprawdę też nie musicie być całkowicie tacy komfortowi, bo obiekcja pokazuje, że ktoś jest zainteresowany. A wy przecież, przecież chcecie kogoś przyciągnąć jak magnes do biznesu. Więc nawiązaliście kontakt, ociepliliście ten kontakt, odkryliście potrzeby. Zasada pojawia się trzech tak. Wiecie, że rozmówcę interesuje możliwość zarobku, czyli mówi tak, potrzebuję pieniędzy. Tak, chcę wiedzieć, jak mam to zrobić. I trzecie tak, czyli zgadza się, aby Was wysłuchać. Przechodzicie więc do pokazu prezentacji możliwości biznesowych. Jednak jeśli nie będzie chciał słuchać albo przerwie już na samym początku, wtedy przechodzicie do metody wzbudzania pragnień. Pragnienia wzbudzamy przy pomocy metod klucza albo rozmowy o życiu. Pamiętacie te metody z poprzednich webinarów. I tutaj właśnie jest miejsce, by wykorzystać to narzędzie. Jeśli odpowiednio Wasz rozmówca został rozbudzony i widzicie zaciekawienie z jego strony, to przechodzimy do sedna prezentacji. Wasz gość przesłuchał całą prezentację i po jej odsłuchaniu mogą właśnie pojawiać się pytania i wątpliwości. W końcu to dla Was nic nowego. I takim sposobem przechodzimy do techniki zbijania obiekcji. I to jest właśnie ten moment, w którym możecie pochwalić się wiedzą, którą nabyliście w czasie dzisiejszego webinaru. Na koniec dobra wiadomość. Pracę nad zbijaniem obiekcji można stale trenować i polepszać, dlatego zadbaj o ciągłe doskonalenie warsztatu. Ustal sobie cel i daj sobie szansę na poligon doświadczalny. Pamiętaj, praktyka czyni mistrza.
Tym samym, moi drodzy, dotarliśmy do szczęśliwego finału. Dziś kończy się piąty, a zarazem ostatni odcinek Akademii Faberlic dla nowych konsultantów. Chciałabym Wam bardzo podziękować za uwagę i za czas, który poświęciliście tym szkoleniom. Macie na podorędziu prawdziwe narzędzie sukcesu. W Waszych rękach od tego momentu znajduje się już komplet narzędzi, który niezbędny będzie do efektywnego startu z Faberlic i osiągnięcia statusu lidera. Trzymam mocno kciuki za Wasze postępy. Zobaczycie, będziecie sami zaskoczeni, jak szybko sukcesy zapukają do Waszych drzwi. Ja już to słyszę. A Wy? Do zobaczenia na kolejnych etapach niesamowitej podróży z firmą Faberlic. Powodzenia!